Witam, witam, siemaneczko, z tej strony Maxima, to jest kolejny odcinek z gry Robocraft. Ze mną dzisiaj jest Skorpion. Przywitaj się.
Tam.
Okej. Gra bardzo fajnym krabopająkiem, krabem albo jakimś takim pająkiem, który ma rocket launcher na swoim ciele. Gramy na mapie pustynnej, której nie lubię. Jak ty sądzisz, wygramy?
Ja też.
<laughs>
Nie wiem.
Zobaczymy. Jak działa ogólnie rocket launcher?
Nie wiem, nie testowałem.
Gościu fajnie nawala.
Jego kupiłem.
Mhm. Dopiero go kupiłeś, to przetestujesz. Bo to on namierza, nie? Co to?
Tak.
What the fuck? Ej, od kiedy są takie granaty?
No właśnie nowy update wszedł. Jeszcze lepsze skrzynki teraz są. Lepszy drop skrzynek i czym większe i lepszy drop itemów, ale coś mi w sensie nie dopisało.
Ja pierdyle.
Nie mam czym rozwalać tego, tylko rakietami mogę.
To są granaty? <laughs> Jasna cholera, fajny ten update, podoba mi się, kurde, no ale...
No. To tak dużo bije, to jest teraz lepsze od jakichś wszyscy chyba tu mają.
<laughs>
Ups, wywaliłem się.
Wszyscy, znaczy też ja. <laughs> Wow. Protoseekera pewnie osłabili.
Nawet ja.
<laughs> To jest ciekawe.
Nie wiem.
A jakoś to droższe jest? Czy w normalnej cenie?
Nie, normalne.
Okej. <laughs> Kurde, gościu nie wie co zrobić. Ja pierdyle.
On też to ma.
<laughs> Jakie zarąbiste. Jasna cholera.
Uwaga.
Wow. To jest kto pierwszy w siebie strzeli jak największą ilością tych granatów. Tak to działa.
Tutaj. Cofnij się, cofnij się do mnie.
<laughs> Cofam, cofam. Czekaj, czekaj, bo gościu mnie tutaj... O, fuck.
Chciałem cię uleczyć, ale już nie uleczę.
Jaką ty masz tam do uleczania? Tą średnią, słabą, czy tą najlepszą?
To najlepszą.
Mhm, to mogłeś mnie uleczyć. <laughs> Czekaj, to mogę...
Leczyłem.
Teoretycznie mogę batować z bazy ich. <laughs> Chociaż nie wiem, czy to...
No. To latuje. To jest po prostu aż uderzy w ziemię.
W sumie jest taka artyleria teraz może być.
No. To jest dobre na przykład do mojego bomberu.
Zarobiste. <laughs> Podoba mi się to, naprawdę, bardzo mi się to podoba. No, nie wiedziałem, że takie coś wprowadzili.
No.
Nie śledzę tych aktualizacji od jakiegoś czasu w ogóle.
To jest jakiś event.
<sighs>
Nie wiem jaki.
Ale te robota, jak <laughs> można zobaczyć tego co lata.
O Jezu, strzela do mnie rakietami. Ale moje rakiety też bardzo sięgają.
<laughs> Protonium, protonium, protonium.
A to jest...
Chrońcie protonium.
Dobra.
Idę po protonium, wiesz?
Zaraz zginę.
Kurde.
Ups.
Wiesz co, ja idę protonium nawalać, a ty ich tam Oj, zginąłeś, dobra.
No.
<laughs> Nieważne.
<laughs>
Czemu nasze protonium nie jest... O kurde, skąd?
Dobra, pyk, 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 leci na nich.
Ej, a... Widzę. Kto mnie strzela? O ty mały chamie.
Też rocket.
O, jakie... Przecież to jest zbyt potężne. <laughs>
Wolniej strzela, ale ma więcej tych naboi, plus jeszcze mocniejsze jest.
Ja pierdolę.
Ja to testowałem, ale nie zdążyłem nagrać.
<laughs> Jasna cholera. Myślę, że zmienią to szybko. Zobaczysz. Ludziom się to nie spodoba, jak zaczną dostawać ostro w dupę. <laughs> Od ludzi, którzy wiedzą, jak to wykorzystać w chamski sposób.
Już wiem, jak to wykorzystać, ale nieważne.
Po prostu nawalać.
Jakbym zrobił tego robota, nie no. Jakbym zrobił tego robota, on jest był ze 100 tysięcy, ale by był najlepszy chyba, lepszy od nawet rakietnicy.
<laughs>
Więc co to by było? Ja serio, to jest OP. Mam Seekera, tego leczącego i wyrzutnię tutaj.
A ja się tu pojedynkuję z gościem, który myśli, że... O.
Dobra, uleczę cię.
O. Typek. Chyba ma... <laughs> Typek, do którego strzelam, chyba ma już dość. <laughs>
<laughs> Dobra, lecę.
Ulecz, ulecz, ulecz. A ja tutaj postrzelam w... O.
Chyba ktoś nas atakuje. Coś leci.
Mhm. Chwila, chwila.
Poleciały w niego rakiety.
Ja tutaj zdejmę im flagę. O, pięknie. Dobra, idziemy na ich protonium. Znaczy na... No, na bazę po prostu.
No. Tylko nie mam czym bić ogólnie. Mogłem dać sobie te plazmy właśnie. Plazma bomby, tak chyba to się nazywa teraz.
Jak co?
Plazma bomby chyba takie coś.
A, no tak. Ktoś mi napisał.
No zabiłem.
O, fuck.
Ups. Chyba zginę.
Reaktor.
Właśnie. Ale chociaż będę bliżej reaktora.
Jest! Jest, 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 jest. Nie, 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 nie.
Widzę, że zaraz zginiesz.
Kto, gdzie, kiedy? Skąd? Ale skąd?
O Jezu, jak atakujemy. Nie widzę, ile oni mają życia przez mojego bandicama.
Ale ja nie widziałem, gdzie gościu mnie bił. Skąd?
Ups. Halo?
Nie wiem, kto mnie bił w ogóle, wiesz?
Ups.
Co się stało?
<laughs> Nieprzyjemna sprawa trochę. Ups.
Wywaliło cię?
Nie.
A co?
Miałem takie coś, jak mam podpięty mikrofon, więc jak to poruszę, to mi od razu mikrofon <laughs> wyłącza i muszę znowu to dobrze dotrzymać i niechcący nacisnąłem na to.
Trzymasz mikrofon? <laughs>
Nie, nie trzymam, tylko mam wpięte i mu...
Aha.
Zatrzymaj.
Takie coś.
Pyk, pyk.
Ej, typ tu jest.
U mnie też. Ja tego robota nie muszę przerobić. To za bardzo mi plan nie wypalił.
Wracaj, Rusku.
Z Seekerem już lepiej mi idzie na razie.
Z Seekerem każdemu dobrze idzie.
<laughs>
Dostałem ostatnio komentarz, że to jest nubska broń i się z tym zgadzam, ale ja też jestem nubem na razie, <laughs> więc mogę tego używać. <laughs> Jestem usprawiedliwiony. Ale fajnie to wygląda, jak to takie leci z góry te granaty.
No, tylko to jeszcze ma wadę.
Ale szybko to zmienię, myślę.
To zasłania. Na przykład jak ktoś się atakuje, to się zasłoni cały ekran.
No. <laughs> Ale bije całą bazę po kurde horrendalną ilość HP, jak widzę. Dobra, nieważne. Idziemy.
Że im ta spadła.
Ktoś tu bije nam ten.
Tarcza.
Pierdzielony.
Plutonium. Ła, i machine gunem mnie strzela. Już nie strzela. Kolejny gościu.
O, o. Ja go tu rozwalę, tylko muszę, nie może tak latać jak...
O, widzę, że medyk.
Dobrze, rozwalony.
Pyk. Ej, lol, triple kill.
Ja będę tu może bronił. To ty? No o kurde, no widzę. Lol. Z tych granatów?
Nie no. Z Seekera. <laughs> Lol.
Tak, gościu. Ej, oni po prostu robią artylerię taką, jak to się nazywa? Taką rozproszoną.
I widzisz tego gościa, który ma 3600 punktów, to będziemy chyba na koniec na razie 7000 punktów.
Ja pierdolę.
I co mnie strzela?
Z góry gościu.
Machine gun.
Typek. <laughs> Ale on jest słaby, ten gościu z tym machine gunem.
<laughs>
Ja pierdyle.
To ma dobrą tę siłę, ale słaby pancerz. A u mnie jest na odwrót.
Won ode mnie, kurde, goście.
Rakietnica trochę zasłania, więc zasłania tak chodzi o to, że nie mogę strzelać.
<laughs> Weź mnie uleczaj. <laughs>
No, idę, idę, idę. Już zginiesz.
Kurde.
Uff.
Aj. Gdzieś ty był? <laughs>
Na moście już.
Aj, mogłem się cofnąć do ciebie, głupi byłem. 20 killi ma gościu, ja pierdyle.
Właśnie widzę. On jest jakiś OP.
Który to jest Kwantu, który to jest Kwantu?
To jest helikopter jakiś. O Jezu, to jest takie coś opancerzone.
To ty? Kwantu, Kwantu.
To jest Quantu. No, to jest helikopter, po prostu zwykły gościu, <laughs> który ma granaty. <laughs> Ja myślę, że naprawdę to znerfią.
<laughs>
Myślę, że to jutro już tego nie będzie.
Już wiem, już raz znerfili plazmę, więc chyba drugi raz znerfią.
Nie, ja bym to wrócił do stanu poprzedniego, ale jak twórcy uważają, tak niech będzie, no.
No.
Oni wiedzą lepiej w końcu, nie? <laughs> Chyba.
No. Ale te rakietnice też są dobre, ale widzę, że znerfili.
Co tam? Typek, kurde, z tym machine gunem. Myśli, że jest dobry.
A Machine Guna właśnie ulepszyli, wiesz o tym?
Ta?
No, jest teraz lepszą na siłę. Tego... Ojcz.
Co jeszcze ulepszyli, o czym nie wiem.
Ulepszyli Machine Guna, znerfili wyrzutnie, ulepszyli plazmę te granaty i nie wiem jeszcze. I skrzynki ulepszyli, to.
Zobaczymy, co nam poleci.
Wiem, że teraz jak się ma drugie miejsce, to się dostanie protonium. Jak się ma trzecie miejsce, to się dostaje diamond.
No.
Czwarte miejsce diamond, gold, trzecia...
A za pierwsze?
No za pierwsze protonium też.
Aha, czyli po prostu dwa razy protonium, a nie jedno jak kiedyś.
Nawet jak przegrasz, to masz szansę wydropić protonium case'a.
Aha.
Więc o, zabrałem ci killa.
Idź ty, ulecz mnie teraz. <laughs>
To cofnij się.
Coś ty taki wolny.
Było pająka.
<laughs> To nie jest wytłumaczenie. <laughs> O, tutaj typek jest z tymi. O, ale go zbatowałem. To jest zbyt OP teraz. Według mnie.
Ja mam plan, ty strzelaj to coś, a ja będę zabijał przeciwników.
No. No dobra. <laughs> To mi odpowiada. Ktoś we mnie chyba strzela.
No właśnie widzę. Ale seekerem go pojadę. Albo i nie pojadę.
Czemu nie mogę rozwalić? O. Gdzie jest typek?
Za bardzo to... Za bardzo plan mi nie wypalił. Nie no, będę musiał tego robota sobie przemienić. Bo nic mi w ogóle nie działa. Helkę co zrobię z tego.
O.
Uwaga, a to nasz.
O.
Mamy jakiegoś medyka latającego. I to tylko medyka.
O. Nie zdorwiecie mnie tak łatwo. <laughs> Skupili się na mnie przez 5 sekund. Misja wykonana.
Ło, ty masz 13 level.
No bo ja nawalam tym gównem.
<laughs> Ja ten Quentin ma 4400.
<laughs> Który mam. No bo on tylko z góry nawala. To jest nieprawdopodobne po prostu.
20, 0 deadów, 25 killów, 8 asyst.
Myślę, że to będzie... Po prostu on te wieże też nawala z góry. Widziałem, co on robi. To jest bardzo po prostu mądry człowiek.
Bo teraz każdy ma tego, to plazma granaty i to do helikoptera nie dolatuje, więc teraz każdy będzie budował helikoptery i będzie naparzać.
Dlatego będę budował anty te rakiety.
No te, nie rakiety, tylko jak to się nazywa?
Antyairy. Cholera, zaczęło mi coś mulić.
No, airy.
Nie wiem czemu mi zaczęło coś znowu mulić. No, czasami mam takie ściny z dupy. Nie wiem czemu. Przestanie mi zaraz mulić, ale teraz no troszeczkę w dupę. Jakkolwiek to brzmi. Dobra, gościu nam idzie na protonium. Musimy go jak najszybciej dorwać.
Nie widziałem, ja chciałem do niego strzelić, ale się ukrywał. Jakby, o Jezu, 13 minut już. Że protonium ich odsłoniło.
Nie no, ja mam kurde 10 FPS-ów. Co się dzieje? Czekaj. A, co się mogło zdarzyć?
O Jezu.
O, już odmuliło, nie wiem czemu.
The Tower.
O, ale my gościa zbatowali. Po prostu przyleciał i zobaczył tylko te granaty.
Do mnie leci.
Ktoś idzie do ciebie.
Nie,
A, chyba go rozwalisz.
chyba nie.
<laughs> Czemu? On ma... Protonium znów reaktor.
O dobra.
A jednak rozwaliłeś.
Stickerem. Naparza.
Dobra, idziemy na ich bazę. Szybko, szybko, szybko. Nie ma opierdzielania się. Idziemy, idziemy.
Z bomberem.
Forsujemy ich.
Z moim bomberem wezmę, zagram. I to jeszcze ma 110 CPU. Ten robot mój.
To nieźle.
Ale i tak jest słaby. Ja bym jakiegoś porządnego medyka zrobił.
To już koniec gry, wiesz o tym.
Bo właśnie widzę.
Patrz, granaty wszędzie, wszystko. Kto?
Rakietnice, o Jezu.
Wszyscy na bazie, nie?
Długie, ale fajne.
Jej.
Kaj, żeby było.
Zarąbiste. Powiem ci... Pięknie było.
No i słowo GG napisałem.
Jak skor... Jestem drugi.
12 kama.
Jej.
Ale jestem słaby.
Uff, 31 kili.
Jeden arenę?
Ty masz 7, ale i tak masz... No możemy jedną arenę, nie? Zobaczymy, jak tam granaty się sprawują.
To ja wezmę inną tą. Samolocik mój bomber.
Sprawdzę, protonium mi wyleciało? Okej.
Diamond.
By the way, zmienili też muzykę.
Rare i rare.
Rare, rare. To samo mamy.
Dwa rare i sześć zielonych.
Brazil flag. Wing angle. Pięknie.
Jakby jest.
Dobra, gramy jeszcze.
Dobra, Team Deathmatch czy Battle Arena?
Team Deathmatch.
Dobra.
Chcę zobaczyć, jak tam ludzie koszą.
Bo ja wziąłem coś innego. O nazwie Bydlak.
<laughs> To znaczy latające coś wielkie i...
Tak, bomber.
No. <laughs>
I ma plasma grenady. To na chyba epickie, tak, chyba epickie, ale nie jestem pewien.
Zobaczymy, jak to będzie, kurde, na deathmatchu, bo tutaj akurat będzie pewnie konkretna nawalanka. Wszyscy odkryli, że te granaty są bardzo dobre i będą tylko tym nawalać.
Zbyt OP, nie? No, one są OP.
No, tak jak kiedyś z rewolwerem w CS-ie, tak samo było, że tylko tego używali.
O, wyszukało. Mhm. Shurikena gościu ma. Też mam. To porządnego. Akurat.
Dobra, gramy.
O.
Kurde, prawe oko mnie boli. <laughs> Tak bardzo mnie boli. Nie wiem czemu.
A ile to ma działek? Policzę.
3. <laughs>
<laughs> Moje ma 9.
I starcza. Fajnie to wygląda, ale jest zbyt mocne.
Jeszcze ci pokażę mojego bombera.
Gdzie ty jesteś?
Za tobą.
Tutaj. Okej. Wow, ładny.
No.
Bardzo fajny design. Podoba mi się.
Dobra, lecę.
Taki kształtny. <laughs> Teraz lataj i staraj się nie zginąć.
Ja będę się starał.
<laughs> Dobra. Typ.
Machine guna gościu ma. Ale chyba zginie zaraz.
Mi shotguna.
Zginął.
Gościu shotguna ma. Ej, typ, snajper, snajper.
Pająk. No ten shotgun jest słaby, testowałem kiedyś. Jak ktoś mi zabrał killa, no nie. To ty byłeś?
Nie ja. Nie, to nie.
<laughs>
Skąd taki pomysł w ogóle? Co ty? O co mnie oskarżasz? <laughs>
A to widzę, że jakiś gościu awcy z minigunem, a nie, nie awcy.
Ktoś mnie bije.
Jednak.
O, jakiś typek.
Ja widzę, że nikt do mnie nie O Jezu.
Fajny typek.
Nie no, no kolejny kill zabrał mi. Coś
To będzie po prostu rape na nich.
do mnie nawala.
Taki ostry.
Coś do mnie nawala i zaraz zginę. 15, 14, 10, 0.
No widzę, ktoś cię do ciebie... No, dobra, nie zdążyłem. O kurde, no. Typ też ma granaty.
Granaty i te, zwykłe te. Rzeczy zwykłe.
No widzę. Czekaj, ja jestem? Halo, dobra. Gramy.
No weź.
Już jedziemy. Musimy ich rozwalić.
Jezu, to ja będę...
Naprawdę, nie patrzę na prawe oko.
O Jezu, nie. Nienawidzę snajperów w grze. Jak się dorwią...
Czekaj, jest 9-4.
Jak znajdę jakiegoś snajpera, to już wiem, że ginę.
<laughs> Staraj się go sfokusować po prostu.
Ja go cały czas atakuję.
Nawalaj go wszystkim, co masz. O.
Czyli tylko bomberkami. O Jezu, 60%.
O kurde, <laughs> zderzyłem się z gościem.
No.
Musimy ich podejść, wiesz, tak żeby oni nas nie widzieli. Oni się teraz kryją za osłonami. O kurde.
Może od tyłu.
Ktoś mnie uleczył. O, mamy tą, shurikena, <laughs> lol.
No wiem, mówiłem.
Ej, typie, typie, typie. Co ty tutaj?
Tam jest jakiś rak chodzi.
Kuźwa.
Dobra, tu nawalam.
Aj ty.
Nawalam, ale nic nie... Ale nie zabijam.
Zabiłem gościa.
Zabiłem?
Typek, ratuję cię.
Pomóż.
Dobra. Uratowany.
59. Dobra, lecę na dół.
Ja idę zabić tego snajpera, co cię próbuje ukosić tam.
Ojej, trafił mnie.
O
Chyba mi dupcie odstrzelił.
SMG.
Odstrzelił mi dupcie, ale źle.
<laughs> Żyjesz.
No. Mam tylko jedną wadę.
Dobra.
Jak mi odstrzeli kawałek dupy, czyli tylko górę dupy, no to już odpadam.
Wow. No.
A tak to jak mi odstrzeli cały przód, to też jeszcze latam.
<laughs>
90%.
Czyli musisz uważać na dupkę.
<laughs>
Wymowne. Po prostu batuj z góry jak możesz, jak najwięcej, bo gościu ma po prostu tego minigana i on mnie bardzo kontruje, jak widziałem. Po prostu podszedł do mnie i mnie rozwalił.
No nie no. Bo minigun jest dobry na przód, znaczy na blisko, no.
Oni stoją i nawalają w bazie, no.
No taka taktyka ich.
Moglibyśmy ich na czas wziąć.
Możemy, ale 6 minut? Chcecie się czekać? Bo zaraz nie wyszło leczenie się. Leczyłem się, ale się nie uleczyłem.
Typek, typek.
Dziwne.
Typek.
Uwaga, bo minigun tu jest.
Kurde. Typek.
Dobra, odstrzeliwuję minigana. Ładnie dostałem.
Jeb. Gościu.
Zobaczyć tego shurikena, to po prostu jedną Teslę, czy ma tak jak ja, że ile tam 12 Tesli.
<laughs> 12 Tesli to już jest przesada.
<laughs> To... I podwójnych jeszcze.
O, jest
Jeszcze podwójnych mam. Ojej, nagrywanie się włączyło, nie wiem czemu.
Nacisnąłeś F12 przez przypadek? Jakim cudem?
<laughs> Właśnie nie.
Albo nie wiem.
Chyba nacisnąłem.
Czym ty? Jakim cudem? <laughs> O, 20. No, musimy jeszcze 5 zarąbać.
Bo mi strasznie słabo idzie. Mam tylko 1400 punktów, jestem ostatni. Dobra, strzeliwuję.
Dobra, typek już zarąbany.
U mnie to na damage.
Typek, typek, nie ma.
Ojej.
Nie ma, kurde.
Bo zaraz... Ej, dupcie mnie odstrzelił.
<laughs> I jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Zabiję go, chociaż go zabiję.
Zabij, no jednego, kurde, stary, tak blisko.
No nie!
Oj, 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 który to?
Zabiję go.
Dobra.
Chcę być ostatecznego killa. Bo zaraz przegramy. I mały problem.
<gasps> Zabiją mnie zaraz, ale nie możemy później się dać.
Dobra, lecę już na jakiegoś gościa. Lecę go zabijać.
Lecz, ja tutaj będę sobie. O kurde.
Zabiję, zabiłem.
Jeszcze, dawaj, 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 dawaj.
Jej, jeszcze dobra, jest.
Jest, dawaj, dawaj. Jest!
Zero życia mu zostało, ale dobra.
Pięknie. Wygrałeś.
I najwięcej punktów.
Wygrałeś.
Dobra, Plutonium końca.
Pięknie.
Ale jak mi dropnął legendarny, teraz to będzie taki rajd.
Wygrałeś. <laughs> Wygrałeś.
Bo nie dropłem.
Dzięki tobie wygraliśmy.
No. Dobra. Taka skrzynka. Plutonium, otwieram.
Dobra. Ja też mam protonium.
Rare, rare, rare.
Rare. Ale tylko te gówniane te ski. <laughs> I Neo Binder.
Put back, put left. Słabe.
Dobra. Bardzo, bardzo dobrze się grało z tobą.
No.
Dziękuję wielkie za granie. Mam nadzieję, że wam widzowie też się podobało. Zapraszam was na następne odcinki. Dziękuję tobie, Skorpionie, za grę. I na razie.
Werka.